Znowu. Ła, ha, ha, ha. Mua, ha, ha. Mua, ha, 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 ha. Mua, ha, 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 ha. Wcale nie jestem idiotą, dlatego tak krzyczę. Dobra, nieważne. W co dzisiaj gramy? W coś na J. Coś na B. Może to jest. Yellow Baby, tak. Ta gra się nazywa Yellow Baby i dzisiaj będziemy w to grali. Ogólnie, czemu nie było wtedy, czemu nie było żadnych Okej. Czemu nie było żadnych filmów wtedy, w tamte dni? No bo wczoraj nie było filmu, no bo jechałem na wakacje, a dzisiaj jest film, bo już jestem na wakacjach. Ogólnie możecie usłyszeć mój głos teraz, no bo teraz nagrywam ogólnie i zostawcie łapkę w górę i suba z dzwonkiem. To te dziecko przyjdzie. Jak nie zostawicie łapki w górę i suba z dzwonkiem, to te dziecko do was przyjdzie. Wejdzie w was i was zabije do waszego domu. Amela, możesz ściszyć? Dobra, nieważne. I tu pisze, że get bottle from Frank, że mamy dziecku dać butelkę, jakby ktoś nie wiedział. Ale przed tym, bo dziecko jest głupie, ale mogę to dziecko wziąć. I o, da się? Ale bym wrzucił tam teraz dziecko? Mogę? Zamknąć. A! O fuj! Nie, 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 spadaj. O, jej, przepraszam, Ja wiszę cię. A, jesteś na ziemi. Nie chciałem, nie, nie. O! O! Spadaj! Jak idę jak najdalej. Nie wiem, czy to widzieliście, ale jego oczy stały się czerwone. Dobra, wezmę go. Ale oczy tego dziecka. Przemińcie sobie i dobrze zauważycie. O, teraz to on wypadł.
Ale miał czerwone oczy. Przewincie sobie filmiki. Czekaj, bo on mi śmierdzi. Ja go ciągle trzymam i chyba muszę do to... Dziecko. A, nie da się, dobra. Czyli na tym mam go, okej. O co chodzi z tymi free... O co chodzi z tymi free sonsa? A, no tak, bo ja ci tam na tyłku zostawiłem. No, na pewno. Put baby to bed. Czemu on puścił bąka? A. Aha. Do pokoju? To jest pokój. Okej. To like on. Znaczy o. Czekajcie, wait to parties, chill out jak sofa. Czekajcie, bo muszę pozwiedzać. To jest tutaj, aha. A. Super. Na serio, widzowie. Super. A, tu jest kanapa. 4 more są sandy. A, to tamto. To może poszukajmy pierw. Mogę wyjść z domu. Kurde, a jest jakiś son? Ten sol stand? Bo chętnie bym pozbierał to coś. No dobra, nie można. <coughs> Ja nie pytam. <coughs> A może czekajcie. Bo ja chcę poszukać, powęszyć, bo ja tu w ogóle nigdy nie byłem w tym domu. Albo się opie... bo ja w ogóle... Nie, boję się. Lepiej otworzyć drzwi, wiecie? Dobra, dalej nie wiem, o co chodzi w tej grze. O, i w ogóle zostawcie łapkę w górę i suba z dzwonkiem, jak chcecie, bo jest więcej chapterów w tej grze. Nie wiem. Coś za coś, co nie? Kurde. Settle baby. Baby, czemu płaczesz? Dziecko! Kurde. Take baby. Jak mogłem? O nie, dziecko!
To był test, czy tam zostanie. Zostanie. Jezus, jaki ten uśmiech jest straszny. I dobra, jeszcze raz bierzemy do łóżka i niech zgadnę, znowu <laughs> będzie chill out. <coughs> Pewnie znowu będzie, bo te głupie dziecko mnie obudziło, nie moja wina. <coughs> Nie, zamknąłem się z tym dzieckiem. Nigdy się nie za... Tak, chill out przez... Baby. Na, na, na. Dobra, zostawcie w ogóle... <coughs> Dobra, w ogóle zostawcie łapkę w górę i suba z dzwonkiem, jak chcecie następny odcinek z tej gry. Bo jest więcej chapterów. Mówię wam, więcej jest. Więcej, więcej. Dzisiejszy film trwa już 7 minut. To bardzo dobrze. A, czyli ja spałem. Night 2. A, czyli drugą noc mam teraz, tak? Tak? Dziecko, ale proszę, szlaban. Ne? He? Słyszałem niepokojące słowo. Co słyszałem rano? W ogóle tutaj był kluczyk i gdziekolwiek go dałem, ale chyba już umiem grać bardziej w tą grę. I w ogóle jak chcecie też odcinki takie fabularne, gdzie szukam, znaczy nie fabularne, właśnie chodzi mi się, że nie fabularne, gdzie szukam tych soul sandów, no to zostawcie łapkę w górę i suba z dzwonkiem, bo wy myślicie, że są tylko... Halo? Halo? A, turn like on, okej. Dziecku, zaraz dostaniesz szlabanem na 2 lata. A, czyli powtarzamy to samo. Ten sam dzień. Ej. <laughs> O nie! Pierdnęłeś.
Halo? Nie. O co chodzi? Czy ta pielucha po prostu sobie poleciała? To jest mój pokój? Czy coś? Halo? Pomyśl czy coś? Tutaj nie można wejść. Talizman! Nie mogę go wziąć. O! Nie no, super, że tu były gacie jego. Nie no, super! Jak on zniknie. Nie, dobra. Masz szczęście. A, i tak. <coughs> Śmieszne bubasie. O! Karuzela! <laughs> Wielka. Karuzela. O kurde. Karuzela. <laughs> Karuzela. <laughs> Masz karuzelę. Chodzisz po tyłku. Nie no dobra, żartowałem, no sorry, dobra, nara. Nikt cię nie lubią. Dobra, nara, nara, nikt cię nie lubią i nikt się nie chciał. No i znowu chill out, w ogóle ta minka jest sus. Ale ja się czuję, jakby za 5 sekund mi się coś stało. O, teraz właśnie. Ale teraz mi się nic nie dzieje, bo idę spać, ale kogo to obchodzi? W ogóle jak chcecie odcinki z Minecrafta, pewnie każdy chce. Bo dziwne rzeczy się dzieją w Minecrafcie. No. Tak. Więc jak chcecie odcinki z Minecrafta, z Frankonowic, to zostawcie łapkę w górę i suba z dzwonkiem. Nie no, łapkę w górę. Three. Trzecia noc. Trzecia noc. Three. Chill out soft. Kurde. Idę do ciebie. Już mam go gdzieś. Gdzieś cię mam. Mam go gdzieś. Trzecia noc. Przesadzasz! Jeszcze co zapalił. Następny raz zapalił światło i otworzył drzwi. Co za chłop. I kto to dziecko wychowywał? Feed me? Dobra, myślałem, że to coś będzie, ale jednak. Nie! Nie. Feed me? Nakarm mnie. Nie, nigdy! Nie byłeś grzeczny! Nie byłeś grzeczny w tym tygodniu. O, jeszcze otworzę ci toaletę. Śmierdzi twoimi sikami.
Okej. Ale tak no teraz się tego boję. Aha. Zamknąłem się. W ogóle nie zauważyłem, że tutaj tak daleko była <coughs> butelka, dobrze. A. O kurde, aż mi spadła butelka. Gdzie ja jest? To! Ta gra się robi straszna. Chyba. Tak mi się wydaje, widzowie. Wydaje mi się, żebym temu najgorszemu bobasowi nie przebierał nigdy już pieluchy. To jest właśnie. Czekaj. Dobra, boję się. Jesteś okropna. Nikt cię nie lubi. Nikt cię nie chciał lubić. Po pierwsze, czekajcie. Mam trzy. Trzy ten briki. Trzy te briki. Credits to nie. Out from. A nie. Dobra. Wracamy do gierki. O fuj, jak to śmierdzi twoimi sikami, wiesz. Talizman! Talizman, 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 talizman. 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 Talizman! Help me! No nie, to było w moim pokoju. Tutaj był. Talizman. Talizman, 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 talizman. Talizman, gdzie ty jesteś, dziecko? Tutaj jest ten okropny bobas. No serio? O mój Boże! Nie idź tam! Nie idź tam! Help me! Good night. Aha! Escape unlocked. To w następnym odcinku. Mogę włączyć na chwilę kamerę.
A nie. Aha. Zrobiłem zdjęcie przez przypadek. Kamera. Jak widzicie, mam takie fajowskie uszy na wakacjach. Takie oto uszki. Uszka. No. Ta gra była dosyć trudna. Dziwna. Jak chcecie następny chapter, kontynuację tego odcinka, to zostawcie łapkę w górę i suba z dzwonkiem, bo nigdy bym tego. Bo to jest takie trudne. To jest takie trudne ta gra. Znaczy była łatwa, ale trudna. Nie wiedziałem, o co z niej chodzi. Na serio, radzę wam zostawić łapkę w górę i suba z dzwonkiem. A jak nie zostawicie, to nie będzie odcinka. No normalne. To na dzisiaj to już koniec tego odcinka. Moje uszy królicze mówią papa. No to narazka! Narazka!